Piotr Hubert był człowiekiem ogromnej dobroci, o wielkim sercu dla ludzi. Nigdy nikomu nie odmówił pomocy. Nigdy nie zabrakło mu czasu dla drugiej osoby. Choroba przyszła niespodziewanie. Hubert do ostatnich chwil starał się zachować pogodę ducha, pocieszając nas i podtrzymując na duchu. Proszę o pamięć i modlitwę za Huberta. Hubercie, twoje poczucie humoru, niezłomność i nieograniczona życzliwość sprawiły, że każdy czuł się przy tobie wyjątkowo. Żegnaj, przyjacielu.